Future Processing pracuje od samego początku. Pamiętam, kiedy ta firma składała się z dwóch osób. Pracowaliśmy nocami, spotykaliśmy się na uczelni między zajęciami, żeby omówić jakieś tam sprawy związane z projektem. Jak teraz na to patrzę, jak widzę firmę, która zatrudnia 100 osób, która realizuje kilkanaście projektów, jak słyszę, że kolejny ogromny klient, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, chce, żebyśmy dla niego realizowali projekt, to myślę, kurczę, ale fajnie, że mogę pracować w takiej firmie.
Zespół Future Processing składa się niemal wyłącznie z inżynierów. Przekłada się to na charakter naszej pracy.
Głównym powodem, dla którego mi się tak dobrze pracuje w Future Processing, jest właśnie spojrzenie przede wszystkim na jakość.
Staramy się zawsze tworzyć produkty najwyższej jakości, najlepsze w swoich kategoriach.
Chcemy, aby nasze programy były maksymalnie proste w użyciu, efektywne i efektowne, jak to tylko jest możliwe.
W Future Processing dzielimy nasz zapał i energię jakby dwutorowo. Po pierwsze realizujemy projekty, to jest jasne. Po drugie robimy wszystko, żeby firma się rozwijała i żeby rozwijała się w sposób zdrowy i dobry.
Praca w różnych projektach, w różnych rolach, ciągły kontakt z klientami zagranicznymi pozwala zdobywać tak potrzebne doświadczenie i umiejętności.
Realizowane są różnego rodzaju szkolenia. Regularnie mamy szkolenia z różnych tematów, z tematów technicznych, także z tematów związanych z czynnikiem ludzkim. Realizowane są warsztaty, warsztaty jakości, warsztaty developmentu. Odbywają się raz w tygodniu lekcje angielskiego.
W swojej pracy również mogę zajmować się ciekawymi problemami, rozwiązywać problemy algorytmiczne związane ze sztuczną inteligencją. I to jest dobre.
Kontrolę nad swoim projektem, jest możliwość przekonania, zaproponowania pewnych idei. One będą, jeżeli są dobre, przyjęte, jeżeli nie będą dobre, no to one po prostu nie będą przyjęte.
Future Processing jest jedną z tych firm, których rozwój firmy przekłada się bezpośrednio na rozwój pojedynczego pracownika. Czym dłużej pracujesz w firmie, tym bardziej odpowiedzialne role dostajesz, tym też są większe oczekiwania w stosunku do Ciebie. To się też przekłada na kasę, czego ja jestem akurat bardzo zadowolony.
FP daje możliwość elastycznych godzin pracy, daje możliwość pracy zdalnej, dzięki czemu bez problemu można godzić pracę ze studiami.
FP się personalnie wywodzi z Politechniki Śląskiej i w zasadzie od początku swojego istnienia z Politechniką współpracuje.
Future Processing to nie tylko firma, to przede wszystkim ludzie w niej pracujący.
Jeśli miałbym powiedzieć, co mi się podoba w FP, są to unikalni ludzie, dzięki którym praca w firmie daje naprawdę dużo frajdy.
Praca owszem, natomiast sekcje sportowe silnie się rozwijają, szczególnie siatkówka.
Mamy sekcję siatkówki, sekcję piłki nożnej, organizujemy wypady w góry, jeździmy na rowerach. Te wszystkie czynniki razem powodują, że w FP powstaje unikalna atmosfera.
Klimat jest zdecydowanie studencki, w rozumieniu takim właśnie imprezowo-zabawowym.
Pracuje się nam lepiej, dogadujemy się lepiej. Naprawdę trzeba tego spróbować po prostu, trzeba zakosztować tej atmosfery.
Cały czas coś się dzieje, także to nie jest na pewno nudna praca, tylko no, to jest część mojego życia teraz.